Jednym z najbardziej rakowych środowisk jest zdecydowanie środowisko nerdów graczy i pseudoekspertów, którzy mają problem, że ty powiesz coś, co im nie pasuje. Na przykład coś tak prostego jak odróżnienie PSX-a od PS1, bo jest różnica między PSX-em, jest PSX, PlayStation, od PS1, PlayStation 1 pisane słownie, PS2, PS2 Fat później nazwane, PS2 Slim, PS3, PS3 Slim, PS4, PS4 Slim, PS4 Pro, PS5, PS5 Slim, PS5 Pro. Są pewne różnice między tymi wszystkimi urządzeniami, czyż nie? No nie? No tak, no dlatego jest podział na pewne nazwy. I kiedy ja mówię o PSX-ie, że miałem PSX-a oryginalnie, później PS1, to mówię ludziom, że hej, miałem wersję FAT, szaraka tak zwanego, i wersję tą małą, taka już bardziej biała bym powiedział, jaśniejsza szarość i taka bardziej zaokrąglone. Ale nie, z nerdami graczami to jest tak, że muszą się spultać. PSX, a PS1 nie, PS1, jak już chcesz być dokładny, to jest to samo. Kto normalnie kupuje takie gry jak... Nie, to nie jest to samo. To może zademonstruję różnicę wizualnie. Widzimy to na przykład na tym obrazku, jaka jest różnica między tymi dwiema konsolami. Jeśli ja mówię PSX, to mówię konkretnie o tym sprzęcie. Jeśli mówię PS1, to mówię konkretnie o tym sprzęcie. No. Ale do gamonia, do nerda nie trafisz z przekazem i z tym, co masz faktycznie do przekazania. Że mówisz, hej, miałem PSX-a, tu czytaj, byłem wczesnym adaptorem konsoli. Później, po latach, kupiłem sobie PS1, bo miałem taki kaprys. Bo chciałem też sobie mieć mniejszą wersję w sumie za grosze. Ale nie, nerdy będą się jeszcze wykłócać, bo on przecież wie lepiej. To ja mu grzecznie wyjaśniłem, jaka jest różnica między jedną i drugą konsolą. Ja mu grzecznie napisałem, że skoro nie, że to nie jest to samo, to tak jak PS4, PS4 Slim, jest jeszcze PS4 Pro. No są pewne różnice między tymi sprzętami. Dodatkowo PS1, nie PS1, pełna nazwa PlayStation i PlayStation 1.
Weź się lepiej doinformuj i nie pisz bzdur. Weź się lepiej doinformuj i nie pisz bzdur. To jest jedno i to samo, czy cyfrowa, czy analogowa, a pisze się PSX.
Aha, czyli jak ja mam na przykład PS4 Pro, no to PS4 mam. Nie ma różnicy. A jak ktoś mnie zapyta, to okej, no ale to ma napęd, czy nie napęd? No ma, no oczywiście, przecież to jest to samo, no a co? Co są takie, co nie mają? Jest jakaś różnica, że z napędem, bez napędu?
No niektórzy to mają trochę nierówno pod sufitem. Tylko dlatego, że sprzęt może mieć podobne bebechy, coś może mieć inne. Już sam fakt, że w ogóle inaczej to jest opakowane, świadczy, że to jest nowy sprzęt, inny sprzęt. Może mieć identyczne działanie, ale to mówimy o czymś innym w tym momencie. To tak jakbyś miał babę. Masz jedną babę, a później masz inną babę. A przychodzi taki nerd i mówi, no przecież to jest ta sama baba. No nie, tu była jedna, a teraz jest druga. Jest inna, w sumie podobne działanie ma. Też nie pierze, nie sprząta, nie gotuje i co najwyżej żopę gdzieś tam w sypialni. Tak samo jak poprzednia. Ale to są dwie różne. Geniuszu.